Cześć, czołem, kluski z rosołem. Jest Trzaskowski, ten pracowity prezydent Warszawy. 20 grudnia 2024 roku. Co się tak wyszczurzyła twarz pana Trzaskowskiego? No ewidentnie tam sobie wyciął powieki, to widać, bo oczy większe, bo zawsze miał takie już jak spaniel. Ale to tam no, nic złego. Ale coś dziwnego na tej twarzy jest moim zdaniem. Kiedyś Nowak tak wyglądał, ten od zegarków, który beknął tylko i wyłącznie dlatego, że zaangażowały się w jego sprawę służby ukraińskie, które dzisiaj decydują w Europie. Normalnie już by hulał na wolności dawno. A tak go tam, że tak powiem, grillowali. No popatrz to. Normalnie? Dziwna sprawa.